Proszę Państwa, kolejny bohater, Konstancja Gładkowska. Wydawałoby się, że wszyscy o niej sporo wiemy. Wiemy przede wszystkim, i to jest w potocznej opinii obiegowej, że muza Fryderyka Chopina. Z punktu widzenia badań genealogicznych nie było to dla nas najbardziej istotne. Chcę też powiedzieć, że nie byliśmy jakoś przed tymi badaniami fascynatami historii i pojawienia się w Skierniewicach Konstancji Gładkowskiej. My na tym etapie działania Skierniewickiego Klubu Genealogów już dosyć warsztatowo podchodzimy do naszych zajęć i to było nasze kolejne zadanie. Natomiast kiedy człowiek zacznie się zajmować życiem którejś z osób, bohaterów, którego weźmie sobie na warsztat, powiedzmy tak to bardzo obrazowo genealogiczny, nie sposób zżyć się z tym bohaterem, jego dziejami, historiami, które dotknęły tego bohatera w ciągu jego życia. I rzeczywiście dzisiaj dużo dat, dużo faktów, myślę, że bardzo ciekawych, inspirujących do dalszych poszukiwań i już taki cel sobie założyliśmy, bo, proszę Państwa, 20 grudnia 2019 roku będziemy mieć 130. rocznicę śmierci Konstancji Gładkowskiej. Myślę, że choćby w murach Muzeum Historycznego Skierniewic będziemy tą rocznicę obchodzić i jeżeli się uda, to opracowanie na ten czas dosyć wyczerpujące. Myślę, że na tyle wyczerpujące, że takiego do tej pory nie było, dotyczącego Konstancji Gładkowskiej powstanie. Z tej historii, ponieważ tak jak powiedziałem na początku, podeszliśmy do tego jako studium przypadku. To nie byli dla nas ludzie bliscy, to były osoby gdzieś na kartach historii Skierniewic. Stali się w pewien sposób bliscy, ale to jest dowód na to, jak o każdej rodzinie możemy dowiedzieć się bardzo dużo dzięki genealogii. Nie po to, żeby zdobyć po nich jakiś majątek, chociaż tacy też są. Nie po to, żeby szukać wad i zalet tych rodów, tylko żeby mieć większą wiedzę i przyjemność z obcowania ze swoimi przodkami. Namawiam wszystkich Państwa, którzy jeszcze nie próbowaliście, bo taką historię dla każdej rodziny można stworzyć. Jeżeli tylko oczywiście znajdziemy osoby, które nam w tym pomogą lub sami się w to wdrożymy. Zapraszam niniejszym na spotkania Skierniewickiego Klubu Genealogów, na których to spotkaniach takimi rzeczami się zajmujemy. Myślę, że za jakiś